Simaneczko, cześć i czołem, Cevsky z tej strony, witam was serdecznie w drugim odcinku z Frostpunk dwa, gdzie będziemy robić scenariusz i ten sam prawdopodobnie, tylko że tym razem bardziej bogaci o doświadczenie, to no pójdzie, mam nadzieję, nam lepiej. Zobaczymy, zobaczymy, ale chciałbym teraz zrobić oczywiście nowy scenariusz, prolog, ale oczywiście ten sam poziom trudności. Nie kontynuuj, tylko nowa historia. I też oficera. Cyk. Startujemy. W takim razie. Bo chciałbym zrobić ten sam scenariusz, tylko że teraz już bogatszy o doświadczenie, które żeśmy przeżyli. Teraz jakby wiemy, że mamy budować, nie? Od razu. I nie tak szeroko. Dlatego od razu musimy przetrwać, bez czytania. Cyk. Uruchomić piec ponownie. Dobra, to teraz tak. Już jakby bogaci o te dos- o doświadczenia robimy to tak. Tu dzielnica będzie wydobywcza. Tak. Od razu lecimy tutaj. No właśnie. Od razu lecimy tutaj po żywność. No teraz to będzie o wiele szybciej nam to robiło, nie? No, tylko no mówię, trzeba było się pierw dowiedzieć, jak tu grać, jak tu ten, jak tu szperać. Ale myślę, że to nam też pomoże teraz o wiele szybciej wszystko wydobyć. Dobra. I teraz tak, dzielnica wydobywcza, cyk, cyk, cyk. Jebut. Od razu lodołamacz, idziemy po te prefabrykaty. Tutaj od razu też zrobił miejsce na te rzeczy. I może od razu też tą ropę tutaj. A, dobra. Dobra, cyk. A, nie, nie, nie. Bo byśmy wtedy poszli od razu w tą stronę, do tych fok też. I od razu nam tutaj wydobywają. Dobra, mamy to. Lodołamacz działają. Dzielnica wydobywcza się tutaj zaczyna nam pokazywać. Ja od razu też tutaj zrobię miejsce na dzielnice mieszkalne.
Cyk. Ropa. Gęsty, kiedy gęsty czarny płyn wycieka z rur, nasi ludzie radują się. Wrak tej starej maszyny przypomina nam o trudach, które nas ukształtowały. Co ważniejsze, to jest nasza przystań w czasie burzy. Dzięki niej przetrwaliśmy. Dobra. Generator. Cyk. Mamy to. Produkcja, zapotrzebowanie. Rozkrusz do wagonu celu budowlanego. Tak, teraz tak. Znowuż dzielnica wydobywcza, to od razu tutaj cyk, cyk, cyk. Rozkrusz lód. To też od razu. Też może tu będzie starczyło. Dobra. Dzielnica mieszkalna. To zrobimy tak. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra. W ten sposób. Niech będzie. Aha, i tutaj teraz nie mam siły robo... A nie, odłamków jeszcze nie mam. Dobra. Eee, tu byśmy od razu też cyk, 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 cyk. Robili. Czyli tutaj widzicie, nie można wszystkich lodów łamać. Bo ja tutaj, wiecie, chciałem sobie zrobić posteren, tak jak zawsze. A, będzie ładnie, elegancko, ale to dupa, dupa. Dobra, mamy to. Dzielnica mieszkalna. Sobie zrobimy drugą z tej strony. Niech będzie tu. Dobra. To będą dwie dzielnice mieszkalne. A my przy okazji... A, nie mamy teraz siły roboczej chyba. Odłamki. Co? Lodołamacze wymagają odłamkę? Odłamków? Niemożliwe. Uuu, odłamków to my mamy mało. Mamy prefabrykatów dużo, ale odłamków dwadzieścia jeden. Aha, dobra, przybywa mi tutaj. I to też trzydzieści odłamków nam traci. A, to, to dlatego tak mi szło kiepsko. Bo ja traciłem to wszystko niepotrzebnie.
Ostatnio. Nie? Dobra. Mamy to. Dostęp do żywności. Buduj na żyznej glebie. Dobra, to zbudujmy tą pierwszą dzielnicę tutaj, spożywczą, tak jak wtedy zbudowaliśmy. Cyk. Dobra, no to teraz, teraz będzie nam to trochę łatwiej ogarnąć. I też te magazyny. Lodołamacze tutaj położymy. Lodołamacze tutaj położymy. A, i tutaj też tą dzielnicę bym sobie drugą... A, wydobywczą mogę. No dobra. Ja bym poszedł jeszcze po te tutaj prefabrykaty. W tą stronę. Niech idzie od razu. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Okej. Nie zmagazynujemy żywności. To wystarczy dużo żywności. No tak. Teraz nie mamy odpowiedniej ilości magazynu, nie? Ale to poczekajcie chwilę. Czy ja w ogóle będę mógł teraz zbudować jeszcze tu? Tu dzielnica spożywcza. Zbudujmy sobie tutaj te foki. Piękne foki. Które będziemy później, no, jeść. <laughs> Dobra, cyk. Dobra, czekajcie, bo my musimy tak, zaciśnij pasa. Cyk, od razu może to zróbmy. Nam tutaj już przybywa żywność. Tak, zaufanie. No trudno. Zaufanie, nie zaufanie. Trzeba przycisnąć pasa. Co tu się dzieje? Finelkel ogrodnik przysypuje piasek, ale to chyba to samo. Możemy sobie zapewnić nadzwyczaj rozważ przy poproszeniu o zaciskanie pasa. No to to zrobiliśmy. Okej, opcjonalnie awaryjne te. Dobra. Też byśmy musieli zbudować magazyn. To sobie zbudujemy go tutaj. Blisko fok. Niech budują. Możemy teraz jeszcze tutaj dotrzeć do zasobów. Możemy też jeszcze budować dzielnicę wydobywczą tutaj ropy.
Tutaj możemy... Nie to, chciałem to. Generator. Cyk. Łączymy więcej. Więcej generatorów. Pięciu bezdomnych w ogóle jest. Ale patrzcie, teraz już nikt nie zginął. Teraz wiecie, jak już wiem jak grać, to już zupełnie inaczej też, nie? W bieżącym tempie za siedemdziesiąt tygodni. Okej. No to to jest dobre tempo. Za sześćdziesiąt dziewięć tygodni. Dobra, tylko czy my mamy taką pojemność magazynową? Mamy dwadzieścia pięć tysięcy. Przeciw żywołom. Obiecaj większą ilość. Obiecaj większą ilość. I tu ten wagon konserwacyjny byśmy musieli zrobić. A, tylko odłamki potrzebujemy, więcej odłamków. Dobra, mamy. Wydobywcza. Tutaj cyk. Coś, jakieś zdarzenie znowuż. Tajemniczy symbol. No to tutaj porządek, tak jak wcześniej. Buduj dzielnicę kontener. Dobra, to już mamy. Moglibyśmy też... Tu mamy tą prefabrykaty, a co to jest to? Budowlany, prefabrykaty. Materiały ogólnie, rzecz biorąc. Tam coś jest w ogóle tu? Nie, to chyba jest tylko takie zwykłe za sześćdziesiąt sześć tygodni. A jakbyśmy tutaj zrobili drugą zmianę, cyk, na fokach za pięćdziesiąt dwa tygodnie. I tu jeszcze raz, cyk. A co? Do roboty. Nie roby. Ma deficyt materiałów. No tak. A to będziemy mieli tutaj. I też tutaj jak wydobędziemy. Dobra. Tu, tu, tu. Tu byśmy mogli tak naprawdę jeszcze ropę tutaj. Tutaj też materiały. Mhm. Dobra, tu, tu, tu. Za czterdzieści sześć tygodni. Tu myślę, że będzie elegancko, będzie pan zadowolony.
Dobra. Wystarczająco, dobra. Cyk. To mi się podoba. Tu materiały się też zbierają. Nadwyżka. Nadwyżkę. To jest krawcowa, sześćdziesiąt dwa. Niektórzy ludzie chcą poświęcić. Aha. No tak, ale na razie nie wygląda, jakbym musiał poświęcać w tym momencie jakiś, jakichś ludzi, nie? Na razie to tak nie wygląda. Nawet bym powiedział, że źle. A. A, tutaj w ogóle możemy już dobywać z prefabrykaty. Mamy ich jeszcze sporo. Nawet bym nie potrzebował ich za bardzo. Albo inaczej, mógłbym zbudować jeszcze dzielnicę spożywczą. Tutaj. Cyk. Oho. Teraz prefabrykatów brakuje. I tu by można było teraz... Aha, teraz nam brakuje odłamków znowu. Odłamki są wydobywane. Prefabrykaty. Tu się skończyły. To możemy zburzyć. Tak? Tak. To odzyskamy trochę prefabrykatów. Prefabrykaty jeszcze możemy zdobyć tutaj. pięćset. Dobra, to tu możemy wyłączyć. Odwołano. Dobra, jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Musielibyśmy jeszcze zbudować magazyn. Ja go zbuduję. A tutaj. Dobra. Dzielnica wydobywcza. Pokaż mi. Tu. Mieć prefabrykaty. Co tu się dzieje? Brak prefabrykaty. Dobra. Właśnie tutaj budujemy po to, żeby były, były prefabrykaty. Panie kochany, nie pan nie rozumie? Czego pan nie rozumie? Zimniejszy sezon.
Dobra. Elegancko. Znajdź wystarczającą... Ile w ogóle teraz mam magazynu? czterdzieści tysięcy. Dobra, czyli tyle ile potrzebuję. Tutaj będziemy trochę fabrykyta, trochę fabrykatów zdobędziemy. Yy, tutaj możemy też wykopać miejscówkę na żarcie jeszcze. W sumie możemy tutaj jeszcze też dojść do kolejnej miejscówki z żarciem. Jakby nie patrzeć. Trochę zimno tutaj jest. Wrak dreadnoughta, dzielnica wydobywcza. Generuje mieszanka paliwa. Hmm. Ciekawe, czy jakbym zrobił więcej, więcej paliwka wydobywał, to czy to będzie znaczyć, że będę też robił więcej ciepła? Można by było to sprawdzić, tylko potrzeba... A, siły roboczej nie mamy. Siły roboczej nie mamy. Natomiast żywność... Fajna produkcja żywności na razie nam tutaj ładnie wydobywa. Dzielnica wydobywcza, o. Aha, tylko ja nie mam dostępu tutaj. Chyba to zróbmy to tak. Dobra. I dzielnica wydobywcza, powiedzmy, że zrobimy tutaj. Bo teraz jestem ciekawy, czy dostępne wymagania prac, produkcja wydobywcza dwadzieścia. No właśnie, czy jak będę miał więcej wydobywanej ropy, to czy to wpłynie mi też zabójcze zimno? Zmarła na śmierć. O! Z powodu zimna. Czy to nam wpłynie na to, że będziemy... Tak. To działa. Ryzyko wypadku. Dobra tam. Czyli im więcej wydobyw-, ten, produkujemy ropy. Dobra, weźcie tam trochę. Wystopujcie, chłopaki. Im więcej produkujemy ropy, tym też więcej... Czy mamy gdzieś jeszcze ropę? Tu jest jakieś zdarzenie. Mrok, pochówek zmarłych. Dobra, tam już nie ten. Wysokie obroty, wyłącz, ryzyko wypadku. Zapotrzebowanie, zapas, nadwyżka. Czyli teraz jakbym jeszcze znalazł gdzieś ropę. Czekaj, czy tu mamy w ogóle gdzieś jeszcze ropę? No nie, nie mamy już. To jest taki maks, który możemy tutaj produkować w tym momencie. Ale widzę, że potrzebuję więcej materiałów.
Wydobywcza. Cyk, cyk, cyk. Dobra. No, trochę zimno. Czy mogę jakoś te ryzyko wypadku zmniejszyć? Ono się, ono się zmniejsza, widzę. Dobra. Ono się zmniejsza. Dobra. Eee, to możemy chyba wyłączyć to, bo to i tak nam daje ładnie żywności. Za osiem tygodni będziemy mieli gotowe zapasy. To jest elegancko. Tu się zaczynają kończyć. Niedługo. Aha, tutaj też się zaczyna kończyć niedługo. Prefabrykaty. Zbliża się zamieć. Ubij foki. Pozwól starszym odejść. W sumie to nie, bo my może nie uciekaj się. Bo my mamy tutaj... Chociaż te foki mógłbym ubić. A co? Mamy tutaj wystarczającą jakby ilość. Teoretycznie. Ile tu? sześćset? Uuu, patrzcie, tu sześćset sześćdziesiąt sześć tygodni, czyli tutaj jest bardzo dobre złoże. Niestety im więcej budujemy tych różnych rzeczy, to też większa siła robocza. Pewnie w przyszłości, bo to jest dopiero prolog, ale w przyszłości pewnie będziemy mogli wpływać na tą e, ilość czegoś, e, ilość jakby siły roboczej, która będzie się nam powiększała. Zaczynam się robić ciepło. Aha, ale tu, tu właśnie, bo tutaj, tutaj nie można cały czas grzać na maksa. To też trzeba pamiętać. Też trzeba pamiętać, że tutaj nie można cały czas grzać na maksa. I też jak budujemy, więc im więcej budujemy też budynków, tym też więcej oni potrzebują ciepła, nie? Jakby nie, jakby nie ten. Dobra, no to to możemy już cyk. Czekaj. Tak, bo tu już nie ma zasobów. Panowie, tu będzie mniej ciepła potrzeba. Zabezpieczono żywność. Udało się. Zabezpieczyliśmy wystarczającą ilość żywności, aby przetrwać nadchodzącą zamieć. Nasi pracownicy poczynają jeszcze ostatnie przygotowania przed burzą. Musimy zadbać, aby nasi ludzie nie zamarzli podczas zamieci. Przetrwamy. Teraz czekamy. Zaczekaj na nadejście zamieci. Aha. Dobra. Czyli to jeszcze siedemnaście tygodni musimy tu przetrwać.
Centrum magazynowe pełne. Więcej magazynów. <laughs> Dobra, to roz, rozwali. Cyk. Elegancko, bo tu już nie ma zasobów. To są prefabrykaty, które mamy, odłamki, które mamy. Nie mamy siły roboczej, no właśnie. Chociaż mamy tutaj siły robocze teraz. Wymagana jeszcze siła robocza. Aha, jeszcze! Czemu? Tu się zaczynają kończyć. Dzielnica spożywcza. Właśnie, bo tutaj teraz tak, mamy tu jeszcze nasze spożywcze. Jakbyśmy chcieli. Bo ta siła robocza tutaj nam i tak zaraz się zwolni trochę. Ale nie, nie wiem, czy ja bym chciał ryzykować. Po prostu jak to rozpitolimy niedługo. A zresztą zaraz będą te. Zaraz będzie zamieć. Mamy easy. Straciłem tylko trzydziestu ludzi, którzy z zimna gdzieś tam nadeszła zamieć. Oh yes. Pokaż. Na przekór wszystkiemu przetrwanie tułaczy. Kiedy zamieć dotarła do obozu, tułacze byli gotowi. Byliśmy wdzięczni, że udało nam się zebrać wystarczająco dużo jedzenia. Cud, jakim okazała się kolonia Fok, wzbudził w nas nadzieję, że pewnego dnia dotrzemy do ziemi obiecanej. Nasza starszyzna uwieczniła tę opowieść w naszym zbiorze wielkich historii, dodając przestrogę o grzesznym mieście, którego wciąż wznosi się czarny dym w niebo. Przetrwaliśmy i starszyzna przetrwała, i foki przetrwały. Przeżyliśmy koniec świata. I co teraz?
Frostpunk dwa. No i teraz dopiero się zacznie zabawa. Stary kapitan nie żyje. Nowy Londyn jest słaby. Brakuje żywności, panuje przeludnienie, kończą się zapasy węgla. Ludzie pragną przyszłości, o której warto marzyć, ale czy wszyscy mają to samo marzenie? Utrzymaj jedność miasta. Albo potrzymaj je za rękę na łożu śmierci. Rozdział pierwszy. Chwytając się brzytwy. Zaczyna brakować węgla. Kapitan nie żyje, gdy jego pozycja słaba. Słaba. Rosnące podziały doprowadziły do paraliżu w funkcjonowaniu miasta. Nowy Londyn będzie musiał ponieść tego konsekwencje. Twoim zadaniem jako zarządcy jest przewodzić, ale musimy, wyka- musimy się wykazać. W przeludnionym mieście brakuje węgla oraz innych surowców. Wykorzystaj cieplejszy rok, aby zbudować więcej schronień, zdobyć węgiel i uruchomić generator. Tak, moi mili państwo, ale rozdział pierwszy to już w kolejnym odcinku. Ten był taki półtoraj odcinek, żeby prolog przejść. A więcej, bo tutaj już mamy więcej też frakcji. Tu mamy Frostlanderzy, Niezłomni, Nowolądczycy. O kurde, tu jeszcze będzie może więcej frakcji. Kto wie? To się dowiemy co więcej w kolejnym odcinku. Tymczasem dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. A jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. No i do zobaczyska już niedługo w kolejnym odcinku. Nara!